12 września odbyło się oficjalne otwarcie pracowni przyrodniczej w Szkole Podstawowej nr 5 imienia Gustawa Morcinka w Mysłowicach-Dziećkowicach. Szkole udało się zdobyć dofinansowanie w wysokości 100 tysięcy złotych na kompleksowy remont klasopracowni w ramach programu Zielone Laboratoria Taurona. Spółka Tauron Polska Energia ogłosiła w tym roku drugą edycję programu mającego umożliwić szkołom stworzenie nowoczesnych pracowni przyrodniczych i zaopatrzenie ich w niezbędne do nauki przedmioty i sprzęty. Wnioski o dofinansowanie złożyło 238 szkół z całego kraju, a wybrano zaledwie 4, w tym SP nr 5 w Mysłowicach. Pozostałe 3 szkoły znajdują się w Czerwionce-Leszczynach, Rudziczce oraz Chojniku.
Ten wybór nie jest łatwy, wszystkie wnikliwie przeglądamy, analizujemy. Wybieramy te, które wydają się nam najnowocześniejsze, z najlepszym pomysłem i z możliwością na realizację. Odwiedzaliśmy szkoły, które otwarliśmy również w ubiegłym roku. Widzimy, że to świetnie działa, świetnie funkcjonuje, że dzieci chętniej chodzą do takich klas, gdzie stają się integralną częścią procesu edukacyjnego.
Bardzo cieszę się, że wspierają nas organizacje pozarządowe oraz firmy, tak jak Grupa Tauron. Dzięki ich wsparciu młodzież i dzieci mogą uczyć się w dużo lepszych warunkach. Dla nas, dla miasta jest to bardzo duże wsparcie, jeżeli chodzi o wsparcie finansowe czy organizacyjne, ale w szczególności dla młodzieży, którzy uczą się już naprawdę w bardzo godnych warunkach.
Szkole Podstawowej nr 5 w Mysłowicach udało się doposażyć w najnowocześniejszy sprzęt elektroniczny, dodatkowe pomoce naukowe, a nawet służący do relaksu zestaw 7 monokurantów na czakry, czyli instrumentów służących do wydobywania długiego, rezonującego i czystego dźwięku. Inwestycja zakładała zatem nie tylko czystą naukę, ale i możliwość zasięgnięcia odpoczynku dla umysłu.
Z programu udało się zakupić tak wiele pomocy dydaktycznych, że trudno je tutaj wymienić, ja wymienię tylko niektóre. Czakry, laptopy dla uczniów, monitor interaktywny, pomocy dydaktyczne do nauki chemii, fizyki, matematyki, muzyki, odczynniki chemiczne, także mikroskopy, mnóstwo, mnóstwo, mnóstwo naprawdę pomocy dydaktycznych.
Program Zielone Laboratoria Taurona ma na celu m.in. zachęcenie młodzieży do związania się z energetyką, gdyż jest to zawód przyszłości z pozytywnym wpływem na polską gospodarkę. Dzięki pozyskanym w jego ramach środkom dzieci w SP nr 5 mogą cieszyć się nową salą lekcyjną. Trzymajmy kciuki, by otworzyło im to drogę do wymarzonej kariery.